Cześć kochani, witam serdecznie, tu Adam z kanału Polish Indiana Jones. Dziś kolejny dzień, dwudziestego szóstego grudnia dokładnie. My oczywiście na Tamizie, wraz ze mną Michał i Paweł. Słuchajcie kochani, zaczynamy kolejny mudlarkowy, świąteczny odcineczek. Heja! Mówisz, jest pierwsza baba na wózku?
Jest, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt pięć. Tak to same współcześniaki, same.
Jest pierwsza. Same współcześniaki, ale zaraz wam pokażemy jak tego, bo schodzimy na przerwę. Pokażemy wam, ile tych monet nakopaliśmy, bo ja byłem zbyt leniwy, żeby, wy...
Żeby pokazywać każdą, nie?
żeby wyciągać kamerę i co chwilę nawet zdjęć nie pstrykałem, bo jest mut.
No zobacz ile.
No, spójrzcie tylko tak o, zaraz.
To jeszcze tam mam w torbie gdzieś powrzucane, bo ja już rzucam jeden, dwa pi, jeden, dwa pi.
No.
W końcu jakaś baba na wózku wjechała.
Super, zaraz wam pokażemy.
Zagięte i cienkie.
Zagięte, cięte?
I cienkie.
O, jest tutaj coś, pokaż co tam masz. Hameros? Nie czytam.
Ty, to love token jest, to jest srebro.
Love token sreberko?
Będzie love token.
Hehe. Michaś, ty nie przeginaj pałki dzisiaj.
To będzie sreberko chyba. Poczekaj.
No to idziemy do wody, słuchajcie. Zobaczymy od razu. Szlumkaj.
No chyba, że jakieś gówierze. Srebro.
Srebro?
Tak. No, na sto procent. Tak jest. William.
William?
Uh-huh.
No i kurde, pięknie, panie.
Ale zajechane, że kurde nic nie widać.
Jak koń szmaciarza, no. No ale jest sreberko.
Tak, srebro.
Tak.
Będzie srebro.
Pewnie, słuchajcie. Ładna czarna patynka. Jest William.
Coś tam, tam z drugiej strony tak było widać, jak to tak.
Jest, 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 to jest, jest, widać.
No, widać. Coś tu jest. To będzie William, podejrzewam. No bo tak wygięty w eskę, to będzie.
Tak. Czyli jest love token, słuchajcie, z Tamizy. Tak, zdecydowanie.
Mhm. No to taki. Tu jest głowa, widać głowę.
Tak, widać, widać, no. O, jak teraz ustawię. Widać, słuchajcie, widać zdecydowanie.
No, wyczyścimy, to będzie lepiej widać.
No i super. Gratulować, panie. Lecimy dalej w takim razie.
Cyk.
Woohoo! No to teraz uwaga, uwaga. Uwaga, uwaga. <laughs> Słuchajcie, bo jak pali fajkę. Michał, co masz? Ja nie zaglądam.
Ja ci nie powiem, idź zobacz. Zobacz, co leży. Tu.
Ja pierdziut.
Tylko teraz czy bazar, czy złoto?
Złoto, chłopie, i to jakie wielkie. Patrz, jakie złoto. Człowieku.
Złoto.
Dawaj złoto jak nic, kurwa. <laughs> Chłopie, masz zakończenie roku, normalnie bomba.
Złoto. Złoto.
Złoto jak nic. No.
Ale jaki sygnał, nie?
Człowieku.
Jeszcze z, z grawerem jest, panie kolego, w środku.
Pokaż go. Daj go zobaczyć. Patrzcie na to.
Ale kurde.
Chłopie.
Tutaj ty, chodzę tutaj, bo tu same współczesne monety.
<laughs> Tak, tak.
Ja tu chyba z siedem monet wykopałem, nie? I naparstek.
Ja też, ja też mam kilka. Słuchajcie, no patrzcie, co tu się dzieje. Jest piękny pierścień. Jaś. Gratki, kurde, normalnie, panie.
O, pokaż się co...
Zakończenie roku e, jest gold.
Ale jest ładny. Jest.
No to słuchajcie, ja teraz w przerwie wysypuję swoje. Zobaczymy, czy mi się uda. Zaraz jeszcze kuknę do środka, czy, czy się nie wysypało. Czy wszystko się wysypało. Ale będę miał łapę brudną. No nie wszystko, coś tam jeszcze leży. A, tubka. Tubka na ból dupy. Słuchajcie, ja do przerwy mam sryty tyty, e, tutki frutki, e, jest łyżeczka, e, jest jeden jedyny kluczyk, ładny, w kolorze normalnie pięknym złotem wyskoczył. E, jedna zawleczka od piwa, tylko i wyłącznie jedna, jakieś kamienie magnetyczne. E, słuchajcie, tutaj to nie wiem, co to jest, ale blaszka na pewno. E, tak jak już mówiłem, tubka od bólu dupy. E, słuchajcie, moniaki. Moniaków trochę, słuchajcie, mam jednego guziora. Oj, właśnie gdzieś uciekł. Mam jednego guziorka płaskiego. A moniaczków mam, słuchajcie, moniaczków mam dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, jedenaście. jedenaście moniaczków mam w tym momencie, słuchajcie, jest przerwa. Chłopaki też się przerwują. Jak jest przerwa, to oczywiście wjeżdża dla nas konserwa. Także widzimy się po przerwie. Słuchajcie, Michał mówi, że też się pochwali. Poczekaj, Michał, ja ci się posunę. Ja ci się posunę, żeby nie było.
Nie ma się czym chwalić, Adaś, kurde. No, a tu już z torby to nie będę wyciągał, bo tam mam więcej tych jedno-, dwupensówek. Takich już, wiesz, zajazdów.
Co my tu mamy, panie?
Pięcio, dwupensówki.
To od zegarka chyba, co nie?
Nie, to jest od lampy naftowej.
A, od lampy naftowej, no no.
A, no naparstek jeszcze mam.
O, i naparsteczek jest.
Masz następny. Jeden pitur, jakiś guziczek arsenowy. Taki.
Ja też mam guziczek arsenowy jeden.
Gaciak.
Gaciaka nie mam żadnego.
Czekaj, bo tu jeszcze coś mam.
Co tam jeszcze masz?
A, to jakiś taki ołów z dziurką. No i tu wszystko. No i tu masz tego srebrnego, nie?
Tak, i tu jest srebrny loftokenik.
William. No i obrączkę złotą.
No i obok jest złotko.
Znaczy obrączka, pierścionek.
Haha. Słuchajcie, to tak wygląda nasze dzisiaj podsumowanie szaleństwa naszego na Tamizie. No, Michał znalazł mnóstwo monet, ja mam też mnóstwo monet.
No i tam pierdół taki też tu jakoś, wiesz, jakieś blachy, nie blachy.
No, ja tam... No to wiadomo, no śmieci też są, słuchajcie, żeby to znaleźć, to trzeba, trzeba się przekopać najpierw przez góry śmieci.
Klucz też mam jakiś tu.
Słuchajcie, no zdecydowanie fan dnia.
Ale fajna miejscówka.
E, Michał rozwalił dzisiaj system tym złotym, kurde, obrączką.
Pierścionek, pierścionek.
Pierścionek, tak?
Tak, to jest pierścionek, nie?
A to niech będzie pierścionek, no.
No i fajnie, bo sreberko też wpadło, Williamik, Loftokenik. Doczyścimy.
Także piękna sprawa. Daj jeszcze loftokenika. I jeszcze jest, słuchajcie, sreberko loftokenik. Ona się wyczyści ładnie i będzie widoczna.
Będzie, będzie widać, będzie widać.
Zresztą tutaj widać twarz centralnie.
Widać, widać. To będzie William, na sto procent William.
Także słuchajcie, takie dzisiaj realne strzały z Tamizy.
A, kolejny naparsteczek do kolekcji.
Kolejny Michaś, żółwik dla ciebie.
No, trzymaj.
Słuchajcie, Paweł powiedział, że ma gówno z nitką, czy tam zwał jak zwał.
No parę też tam monet ma, nie? Ale wszystko współczesne.
Parę monetek ma, ale mówi, że nie chce pokazywać. E, także ja tutaj nie przeciągam. E, trzymajcie się bardzo cieplutko i widzimy się, Michał, w kolejnych niesamowitych przygodach na Tamizie, co nie?
Tak jest.
Tak, także nie zapomnijcie zostawić łapki, e, subika, coś dla zasięgu. E, trzymajcie się, kochani, widzimy się w kolejnych przygodach. Pa, pa! Dajesz, Paweł. Spójrzcie, jak ciężka jest przeprawa. Dawaj maszynę.
Spinaczka.
Dawaj, ja tutaj przejmuję, słuchajcie, maszyny stajni. A tutaj jest centralnie wspinaczka. Dajesz teraz ty. <laughs> Jedną łapką.
No idę.
Łap się, łap się.
Na kozaka, człowieku.
Pawcio, przejmiesz maszynki od niego? Na kozaku, co nie?
Tak jest.
Ty jesteś kozak, co? Tak. <laughs>